Cześć, nazywam się Johannes Schwabe, mam 63 lata. Od pół roku pracuję jako niezależny kurier. Było jasne, że po 43 latach pracy w opiece zdrowotnej chcę teraz robić coś samodzielnie, za co sam będę odpowiedzialny i co sam będę planował. Zacząłem jeździć, ponieważ po pierwsze jestem zapalonym kierowcą, mam w nazwie swojej firmy 24/7. To znaczy, że można do mnie zadzwonić o każdej porze. To, co bardzo kocham w mojej obecnej pracy, to moje skrzynki, moje nowe wymarzone wymiary 60, 40, 60. Uwielbiam moje skrzynki i sprawia mi ogromną radość przygotowywanie tras, zarządzanie czasem, planowanie tras, znajdowanie dobrych dróg, jak dostać się z punktu A do punktu B, przygotowanie tego wszystkiego jak najlepiej. To sprawia mi naprawdę dużą frajdę. Staram się dotrzymywać punktualności, zawsze zostawiając sobie zapas czasu. Nie działam na ostatnią chwilę. Jeśli mam jakieś problemy podczas jazdy, dzwonię do centrali albo do klienta i opisuję sytuację. Zazwyczaj spotykam się wtedy ze zrozumieniem. Ładunek, towar. Traktuję każdy ładunek tak, jakby to był mój własny towar. Typowy dzień pracy wygląda tak. Wieczorem wcześniej przygotowałem samochód, jest zatankowany, jest czysty. Dokumenty przewozowe są w samochodzie, właściwie wszystko jest na miejscu. Rano muszę tylko wsiąść do auta. Wszystko to przygotowałem wcześniej. Na długich trasach naprawdę utrzymuję się w formie dzięki podwójnemu espresso. Można je dostać na każdej stacji benzynowej w Niemczech i u mnie działa ono na pewno przez 5 do 6 godzin. Przeciwności losu, zamknięcia dróg, to się zawsze może zdarzyć. Ale oczywiście wiem, że potrzebuję zapasu czasowego. Uwzględniłem to i jak dotąd byłem właściwie zawsze punktualnie na każdym miejscu ładowania. Największym wyzwaniem w codziennej pracy jest naprawdę dobre planowanie czasu. Zawsze muszę uwzględniać zapas czasu, żeby nie popaść w stres. Robienie wszystkiego na ostatnią chwilę to w tej branży w ogóle nie działa. Komunikacja z DAGO Express, staram się też być dobrze dostępny. W najgorszym wypadku, jeśli akurat ładuję lub rozładowuję, to po prostu oddzwaniam. I mam też wrażenie, że w DAGO Express oczywiście, jeśli wszystkie linie są zajęte, to trzeba chwilę poczekać, ale zawsze oddzwaniają. Zawsze mam swojego osobistego opiekuna. Aplikacja DAGO Express, która właśnie intensywnie powstaje, bardzo mi się podoba, ponieważ jest niezwykle przejrzysta i intuicyjna. Mogę w jednej i tej samej kompleksowej aplikacji wygodnie ustawiać swój aktualny status, a także efektywnie znajdować zlecenia, które są idealnie dopasowane do specyfiki mojego pojazdu i moich preferencji. Przyjaciele i rodzina albo znajomi ze wsi oczywiście już się zastanawiali, naprawdę chcesz się na to zdecydować na tych drogach? I byli raczej sceptyczni, co on znowu sobie wymyślił. Ale odkąd widzą, jak to teraz wygląda i jak stworzyłem sobie miejsce na tym rynku, są naprawdę przekonani i cieszą się razem ze mną, że znalazłem coś, co sprawia mi naprawdę wielką radość. I myślę, że znalazłem coś odpowiedniego dla siebie. Jestem bardzo zadowolony.
DAGO Express.